Przypowieści Salomona, rozdział 23, część pierwsza.
Gdy z możnym zasiądziesz do stołu, uważaj pilnie, co masz przed sobą i przyłóż sobie nóż do gardła, gdy chciwie jesz. Nie pożądaj jego łakoci, bo to jest pokarm zwodniczy.
Salomon był królem, był najmożniejszym, najbardziej znaczącym człowiekiem w Izraelu. Tutaj udziela czytelnikowi, który nie jest człowiekiem tak znaczącym, rady, jak zachowywać się w gościnie u kogoś, kto przewyższa go możliwościami i znaczeniem. Radzi nie wykorzystywać jego gościnności, nie wykorzystywać jego życzliwości. Taki człowiek, gdy się zrazi, łatwo powetuje sobie wszystkie koszty takiej gościny. Należy z umiarem korzystać z jego życzliwości.
Nie trudź się, aby zdobyć bogactwo, zaniechaj takiej mądrości.
Człowiek zwykle chce być bogaty i jego myśli krążą koło tego, w jaki sposób to osiągnąć. Salomon odradza stawianie bogactwa za cel swojego życia. Podobną myśl wyraża apostoł Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza. Napisał tam, że ci, którzy chcą być bogaci, uwikłali się, dosłownie nabili się na przeróżne cierpienia. Człowiek ma w życiu ważniejsze zadania niż zdobywanie pieniędzy i na tych zadaniach powinien się koncentrować.
Gdy na nie skierujesz swój wzrok, znika, bo przyprawia sobie skrzydła jak orzeł, który ulatuje ku niebu.
Kolejnym powodem do tego, aby nie koncentrować się na zdobywaniu bogactwa, jest to, że bardzo łatwo może ono stracić swoją wartość. W czasach Salomona inflacja nie była aż takim problemem i nie było giełdy, ale wtedy też były różne możliwości, aby utracić bogactwo, nawet jeżeli ktoś tego posiadacza majątku po prostu nie okradł. A odzyskanie utraconego majątku jest równie mało prawdopodobne jak dosięgnięcie orła, który lata gdzieś wysoko.
Nie spożywaj chleba człowieka zawistnego i nie pożądaj jego łakoci, gdyż są one jak włos w gardle. Mówi on do ciebie, jedz, pij, lecz w sercu swoim nie jest ci życzliwy. Spożyty kawałek chleba zwymiotujesz i zmarnujesz swoje miłe słowa.
Salomon ostrzegał już przed korzystaniem i nadużywaniem gościny człowieka możnego. Tutaj ostrzega też przed korzystaniem z gościny człowieka, który nie jest nam życzliwy, który jest zawistny, czyli gotów jest nam zaszkodzić, nawet jeżeli nie będzie miał z tego żadnego pożytku poza tym, że będzie widział, że ponieśliśmy szkodę. Taki człowiek może być bardzo pomysłowy w osiąganiu tego swojego celu. Niekoniecznie zwymiotujemy to, co u niego zjedliśmy, ale przebywając z nim ułatwimy mu szkodzenie sobie.
Nie mów przed głupim, gdyż wzgardzi twoimi mądrymi słowami.
Ludziom mądrym często wydaje się, że do głupca łatwo jest dotrzeć, że łatwo jest go przekonać. To, co mówią, wydaje im się zupełnie oczywiste i nie dopuszczają myśli, że można ich rady odrzucić. Ale głupiec tak właśnie zrobi. Pouczanie i przekonywanie go jest zwykle tylko stratą czasu.
Nie przesuwaj dawnej granicy i nie wchodź na pole sierot, gdyż mocny jest ich obrońca, on przeprowadzi rozprawę przeciwko tobie.
Salomon już przestrzegał przed wszczynaniem sąsiedzkich waśni o przysłowiową miedzę czy o inne drobne części majątku. Tutaj przestrzega szczególnie przed pozbawianiem majątku bezbronnych, sierot czy wdów. Powiększenie swojego majątku kosztem kogoś, kto wydaje się bezbronny, może być silną pokusą dla chciwca, ale Salomon zapowiada, że taki ktoś przekona się, że Bóg działa, że Bóg widzi jego niegodziwość i odpłaci mu za nią.
Nakłoń swoje serce do karności, a swoje ucho do mądrych słów.
Przyjmowanie pouczeń i samodyscyplina nie są przyjemne. Nasze skłonności ciągną nas do czegoś wręcz przeciwnego, ale Salomon radzi, żeby jednak skłonić się do tych nieprzyjemnych rzeczy i słuchać mądrych pouczeń, nawet jeżeli nie jest to dla nas przyjemne.
Panie, pragnę kochać Cię
Panie, pragnę kochać Cię
coraz mocniej z dnia na dzień.
coraz mocniej z dnia na dzień.
Jesteś wspaniałością mą.
Jesteś wspaniałością mą.
Panie, pragnę kochać Cię.
Panie, pragnę kochać Cię.
Panie, pragnę kochać Cię
Panie, pragnę kochać Cię
coraz mocniej z dnia na dzień.
coraz mocniej z dnia na dzień.
Jesteś wspaniałością mą.
Jesteś wspaniałością mą.
Panie, pragnę kochać Cię.
Panie, pragnę kochać Cię.
Wszystko daję Jezusowi, Z Jego łaski pragnę żyć. Czy ktoś może zgłębić miłość, którą Bóg darował mi? Jak cudowna jest ta pewność, że przebywać mogę z Nim, widzieć piękno Jego chwały i kochać Go. Panie, pragnę kochać Cię
Panie, pragnę kochać Cię
coraz mocniej z dnia na dzień.
coraz mocniej z dnia na dzień.
Jesteś wspaniałością mą.
Jesteś wspaniałością mą.
Panie, pragnę kochać Cię.
Panie, pragnę kochać Cię.
Panie, pragnę kochać Cię
Panie, pragnę kochać Cię
coraz mocniej z dnia na dzień.
coraz mocniej z dnia na dzień.
Jesteś wspaniałością mą.
Jesteś wspaniałością mą.
Panie, pragnę kochać Cię.
Panie, pragnę kochać Cię.
Wszystko daję Jezusowi, z Jego łaski pragnę żyć. Czy ktoś może zgłębić miłość, którą Bóg darował mi? Jak cudowna jest ta pewność, że przebywać mogę z Nim, widzieć piękno Jego chwały i kochać Go.